Hej, dzisiaj jest poniedziałek i jestem trochę przeziębiona. Powiem Wam, że przez ostatnie dwa albo trzy dni, trzy noce bardzo bolało mnie gardło. Dzisiaj nawet jest ok, ale czuję, że wychodzi mi katar i mam trochę zmieniony głos. Adaś też jest chory znowu. Właściwie ostatnim razem jakoś mocno się nie rozchorował, ale dzisiaj go znowu coś dopadło. No i w ogóle jedna widzka mi napisała, że panuje jakiś wirus właśnie taki na, na gardło, em, tchawicę i krtań, więc dbajcie o siebie, uważajcie, bo e, u nas w regionie przynajmniej bardzo dużo dzieci choruje w żłobkach, przedszkolach i mało dzieci właśnie chodzi do tych placówek. E, no i ciągle tylko słychać, że ktoś jest chory. Więc e, siedzimy w domu, odpoczywamy, kurujemy się, a musimy się wykurować, bo niedługo jedziemy w góry do... No ale nieważne, bardziej taki rodzinny wyjazd. W każdym razie dzisiaj, słuchajcie, dostałam dwie paczki i dostałam taką przepiękną paletę od Tune i to nie jest The Dur, to jest coś nowego, to jest, słuchajcie, Takt dwa. Paleta z nowymi cieniami. Jeszcze tutaj Martę podpytałam. Jakość tych cieni jest bardzo podobna do tej paletki The Dur, która wyszła jakiś czas temu, tak na samym początku. Natomiast formulacja jest troszkę inna. Ja tą paletkę będę sobie testować jutro rano i już nie mogę się doczekać. Paleta w samych brązach, takich neutralnych. No powiem Wam, że jak patrzę na nią, to to są moje kolory. Więc naprawdę nie mogę się doczekać, aż jej użyję, jak się pracuje z tymi cieniami, jak się blendują, jaka jest pigmentacja. Jest też tutaj lusterko, ale powiem Wam, że jestem podekscytowana i szczerze mówiąc, czekałam na coś takiego od, od Tune, na taką klasyczną paletkę właśnie w takiej postaci, na coś podobnego jak paleta The Dur, dlatego że jak wszyscy wiemy, The Dur było ogromnym hitem. No i mam nadzieję, że ta też taka będzie. No, ja jestem podekscytowana, no bardzo mi się podoba. Taka idealna dla osób, które lubią takie dzienne kolory i nie szaleją, nie szaleją za bardzo z makijażem. Więc na pewno dam Wam znać. No postaram się jutro może nagrać jakiś film makijażowy, no bo nie będę ukrywać, że coś nawet takiego bym chciała zrobić, a mam też ten podkład z Charlotte i chciałam Wam pokazać, jak, jak on wygląda na buzi, jak się aplikuje i powiem Wam tylko tak, jest bardzo fajny, tylko że trwałość jest nieco gorsza niż tego mojego podkładu Zoeva, który bardzo lubię.
Więc nie jestem pewna, jak on się sprawdzi na cerach takich tłustych, bardzo tłustych, bo przy każdorazowym ściąganiu maseczki widzę, jak mi ten podkład zjeżdża, więc on do najtrwalszych nie należy. I chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, dlatego że dostałam paczkę jeszcze od Mintyshop i tutaj właśnie taka informacja, bo w Mintyshop jest teraz mega promocja na pielęgnację do minus czterdzieści procent, więc jeśli chcecie sobie kupić jakieś kosmetyki pielęgnacyjne, to um, spójrzcie sobie na Mintyshop, bo oni tam teraz wprowadzili jakąś promocję, natomiast nie wiem, do kiedy ona trwa. Jeśli chodzi o mnie, ja słuchajcie, wzięłam sobie do przetestowania takie mleczko do demakijażu od Violi. To jest mleczna emulsja oczyszczająca do twarzy. Tutaj mam peeling w takiej mniejszej buteleczce, wygładzający peeling do twarzy z pestkami owoców. Bardzo lubię tę markę, więc ja zawsze chętnie e, jestem chętna, żeby przetestować właśnie takie nowości od nich, e, ponieważ ostatnio świetnie mi się sprawdził e, to serum e, złuszczające z lnia, to pomyślałam, że wezmę sobie maskę łagodzącą e, i będę sobie nakładać na noc. Zobaczymy, jakie tutaj są zalecenia od producenta, więc no jestem ciekawa tego. Tutaj słuchajcie, jest serum, taki mini krem brązujący do twarzy i szyi. Nie wiem, jak to się czyta, Laju. Jakaś nowa marka zupełnie dla mnie. I to jest brązujące serum do twarzy o działaniu liftingującym. I mam jeszcze tutaj tej samej marki taki balsam brązujący. Muszę sprawdzić, jak się czyta tę markę, bo powiem Wam, że nie, jest, nie jestem pewna, a nie chcę łamać tutaj języka. No i tutaj mamy tak, w ogóle bardzo mi przypomina Mokosz, ale podoba mi się design i jakby szata graficzna tej marki. Tutaj Not Moment by Veronica Rosati, teraz tutaj dopiero doczytałam. Okej, to nawet nie wiedziałam, widzicie? Dobra, i tutaj jest co? Brązujący balsam do ciała z kompleksem antycelulitowym. A tutaj z kolei mam chyba balsam, tak? Nawilżający mus do ciała o zapachu słodkiej wanilii z drobinkami złota. Masz coś takiego. Też zupełnie nowa marka dla mnie. A tutaj słuchajcie, jest nowość od Resibo, której też Wam jeszcze nie pokazałam. I tutaj miałam w paczce ręcznik. A nowością jest pianka oczyszczająca, aksamitna do twarzy. Pianka jest bardzo przyjemna, jest, jest ok i dobrze domywa mój makijaż, ale powiem Wam, że ja, jeśli chodzi o mnie, jestem najbardziej zakochana w tym mleczku myjącym od Resibo, w takiej mlecznej emulsji i jest to jedna z najdelikatniejszych rzeczy do mycia twarzy, jakie używałam. Już Wam pokazuję, o co chodzi. I to jest właśnie to Born to be Mild.
No jedna z lepszych rzeczy, jakie używałam do twarzy, jeśli chodzi o oczyszczanie. Bardzo dobrze domywa i jest niesamowicie delikatne. Także jak coś do mycia twarzy, to, to Wam bardzo polecam. Nawet nie używam żadnych olejów przed rozpuszczeniem makijażu, tylko bezpośrednio to nakładam na buźkę. A to jest spoko. Pianki są, były zawsze ok i nawet nie wysusza tak mojej buzi, więc jest w porządku. Natomiast największe wrażenie zrobiła na mnie właśnie ta emulsja.
Tak, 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 tak.
Widzisz, jak ci się świecą? Aha, patrz, bokiem sobie stań. Widzisz teraz?
Widzę.
<laughs>
O, jest do tego. Myślałem.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj jest środa, jest bardzo wcześnie, a ja już wstałam, ogarnęłam się, zrobiłam sobie makijaż i tylko chcę Wam powiedzieć, że dzisiejszy makijaż oczu wykonałam sobie paletą Tune, bo czasami o to pytacie, jakich cieni użyłam, więc yy, powiem Wam, że przez najbliższy czas, przez najbliższe dni i tygodnie chyba będę używać tej palety, dlatego że te cienie bardzo, ale to bardzo wpisują się w mój gust. Tutaj można zrobić za, zarówno makijaż taki bardzo lekki, dzienny, ale też taki wieczorowy i typowo matowy makijaż oka. Ja właśnie dzisiaj się trochę pokusiłam o takie delikatne smoki i powiedzmy, że ten makijaż jest odrobinę ciemniejszy, ale te kolory tak bardzo mi się podobają. I dzisiaj na przykład użyłam sobie na górną powiekę tylko i wyłącznie tego cienia plus beżowego pod samym łukiem brwiowym, ale na górnej powiece, na całej powiece mam tutaj ten Soprano. Na dolnej powiece z kolei mam Melody oraz, um, oraz Soprano, tak, ten Soprano. Wczoraj z kolei bawiłam się tą paletą, to używałam właśnie sobie tego cienia.
E, I powiem Wam, że jakość jest bardzo fajna, są super napigmentowane, idealnie się blendują i nie pylą się tak mocno w palecie, a ja ostatnio też na to zwracam uwagę. A w najbliższych dniach pobawię się tymi cieniami, bo te są trochę chłodniejsze, w takiej tonacji różowo-fioletowej, więc zobaczymy. Żałuję troszkę, że nie ma tutaj takiego satynowego cienia, który byłby tak mocno napigmentowany niczym rozświetlacz, bo ja lubię takie cienie do rozświetlenia wewnętrznego kącika oczu, ale spokojnie dałam sobie radę właśnie tymi, a one są metaliczne i są bardziej już takie drobinkowe, więc trzeba uważać, żeby tam nic do oka nie wpadło, ale też spokojnie dają radę. No i kolorystyka dla mnie super, taka idealna na jesień, neutralna paleta. Więc mój dzisiejszy makijaż oczu wygląda właśnie tak. No i bardzo mi się podoba. Jest, paleta jest mega twarzowa. Jak się nazywała ta giełda? Jak ona się nazywa? Ja zawsze giełda rolno-ogrodnicza, nie? Na Franowie. Co nie?
W G R O.
No.
Wielkopolska Giełda Rol...
Polska rolno-ogrodnicza.
Tak.
W G R O. Tak, na Franowie. Więc będzie haul z giełdy, z T K Maxa i koniec, nie? <laughs> Nigdzie nie byliśmy dalej.
Jeszcze byliśmy w McDonaldzie.
I tak, y, na giełdzie rolno-ogrodniczej, słuchajcie, y, kupiłam w ogóle ile tam jest kwiatów. Tam jest taki wybór wszystkiego. I oni startują już od trzeciej w nocy, nie?
Trzeciej w nocy, no.
Tak, a o wpół do dziesiątej już się chowają, więc yy, no, jak będę czegoś potrzebowała, kwiatów, e, gipsówki, <laughs> wystarczy tak, wstać w nocy, kupić kwiatki.
O trzeciej w nocy.
To są, akurat wzięłam kolorowe, bo przydadzą mi się do e, wysyłania paczek. No. Ale były jeszcze białe, takie blado-różowe, piękne, ale y, ja wzięłam kolorowe. I mam zamiar to zasuszyć i to się na pewno przyda y, przyszłościowo. Y, wzięłam, słuchajcie, cebulki y, czosnków, natomiast te czosnki są e, chyba mniejsze. One mają kwiatostan mniejszy, natomiast, natomiast też rosną do e, metra, do metra wysokości, metra pięćdziesięciu. Cebule też są całkiem duże. Natomiast nie wiem, jaka jest średnica kwiatów. Wzięłam dwadzieścia sztuk cebul i chyba jedną pani mi dorzuciła gratis. A ogólnie same cebule pochodzą z tej strony. Cebulki myślnik kwiatowe kropka p l. I tutaj mam nawet kod rabatowy na hasło taniej, jest minus pięć procent i jest bardzo duży wybór.
Bo pytacie mnie, gdzie zamawiam cebulę kwiatów. Ja kupuję stacjonarnie, ale mi tutaj pan podpowiedział, że na tej stronie jest w ogóle taniej, jest dużo większy wybór. No i jeśli się spóźniliście i w ogrodniczych już nie ma cebul, to możecie sobie zamówić właśnie na tej stronie cebulki myślnik kwiatowe kropka p l. To nie jest żadna współpraca, tylko po prostu dostałam ulotkę i pan mi tutaj podpowiedział, że w razie czego tutaj mogę sobie zamówić większą ilość. A, tak, ilości hurtowe. Więc to. I z giełdy jeszcze weszliśmy sobie do boksów. I tak, e, <laughs> wzięłam, wzięłam taką deskę do aperitif, <laughs> do kolacji i ona jest na takich nóżkach. Więc, e, tak, fajnie jest coś takiego postawić, e, zrobić sobie taką deskę serów i wędlin, postawić na stole, na przykład na jak jest jakieś przyjęcie rodzinne, albo właśnie na kolację, żeby sobie tutaj, nie wiem, sushi poukładać czy coś takiego, więc yy, myślę, że będzie to spoko wyglądało. Oprócz tego mam jeszcze taką mniejszą deskę, w ogóle bardzo mi się podoba kolor. Yy, drzewo mango, ale mega jest ten kolor. I bardzo często, najczęściej korzystam z takich mniejszych desek do krojenia czegoś, czegokolwiek, więc to mi się bardzo spodobało i to nie było aż takie drogie, bo dwadzieścia osiem złotych za taką deskę, gdzie w H M taka deska potrafi kosztować, nie wiem, sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych, więc y, uznałam, że spoko cena i sobie wzięłam. Y, I wzięłam też y, na giełdzie rolno-ogrodniczej, wyhaczyłam słoik, y, który jest y, taki frezowany ze szkła, a tutaj jest pokrywka. Ale ładny. Niestety nie było większych. Ten może mieć ile? Pół litra? Pół litra, nie? A ten poprzedni, który miałam, który był większy i gładki, niestety mi pękł. Od, no, gorącej wody właściwie. A tutaj, słuchajcie, mam korek z jeleniem. To jest jeleń czy renifer?
Nie.
Aha, zaskoczę cię, bo renifer.
Co ty gadasz?
No jest napisane korek renifer. Ja do tej pory nie rozróżniam renifera od jelenia.
Jakbyś zobaczył na żywo, to bym rozróżnił.
Korek do wina. Ale mega. Fajne, nie? Ale ładne. A, bo wiesz co, jest i renifer, i jest jeleń do wyboru.
I to jest jeleń.
I to jest renifer.
To jest renifer?
To jest renifer, ale jeleń też jest.
A to ja się bawiłem jeleniem w sklepie.
A, no widzisz, okej. Dobra, taka jest różnica. Tu jest renifer, tu jest jeleń. I mamy renifera. Ale bardzo ładne. Trochę krzywy jest.
Whatever. A, i z T K Maxa e, wzięłam sobie ścierki. Tutaj natomiast jest taki pled, e, dosyć gruby, gdzie, na którym można położyć naczynia i odsączyć wodę. Taki grubszy, taka mata właściwie, gruba mata.
To jest?
I tak, e, kolejne ściereczki. Te są mm, od Paramount.
To...
To jest chyba jakaś e, amerykańska firma. Z Toronto, Kanada. Nie, made in India, ale Toronto, Kanada. <laughs> Weź.
Światowe ścierki, które z całego świata były.
E, od Ralpha Laurena. Takie świąteczne, chyba z żurawiną. E, te od Ralpha kosztowały czterdzieści dziewięć, te od Paramount dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Te takie klasyczne e, to jest Pantry, Kitchen Towels. Tutaj są trzy sztuki. O, trzy sztuki. E, I tutaj mamy cenę dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładne, takie delikatne. I tutaj też świąteczne z chyba gwiazdą betlejemską od Ralpha Laurena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak, wzięłam miseczki do owsianki albo do granoli, albo do czegoś jeszcze innego. O, one są japońskie, made in Japan. I jedna dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Do ryżu.
Ładne, nie?
Do ryżu.
Do ryżu też może być. W końcu mam moździerz, bo nie miałam do przypraw, więc mam coś takiego i akurat właśnie um, była dużo oferta takich nowych moździerzów i takich z kamienia, z granitu i z drewna. Proszę?
Do blatu pasuje?
Pasuje do blatu. I tutaj była przecena takich pojemników na piętnaście złotych. Yy, tutaj z takim odpowietrznikiem <laughs> od spodu. Yy, I mamy ich sześć sztuk. One były chyba z przykrywką, nie?
Nie, bez.
Bez przykrywki?
Tak.
Aha. I to może być na przykład do warzyw w spiżarni. Na przykład można tutaj do jednego włożyć cebulę, marchewki. Co jeszcze? Wzięliśmy trzy, co chcesz tutaj włożyć?
Wziąłem trzy, bo była mega przecena. I były trzy ostatnie.
To, to ekonomicznie.
Coś wymyślasz. Czosnek.
Czosnek. Tu można sobie... I one są z rączką.
Peks.
Więc w sumie fajne.
Peks to są kołki.
Co?
Kołki.
Peks to są kołki?
Tak mówi pan Lato.
Jakie kołki?
No kołki. A pek to jest kołek.
Tak? I co, i jakie kołki tu włożysz? Nie no, do, do warzyw to jest spoko, nie?
Jeszcze torebki do warzyw.
Że tutaj mają te, te dziurki. Okej, tak to wygląda. W jednym mamy cebulę, w tym mamy czosnek, a tutaj są ziemniaki. Nawet spoko pomysł.
Yeah. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back, you'll see me no more. No, no. You better leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. For me, there ain't no other. But you just couldn't be bothered. You never knew what love is about. It gets me 'cause there ain't no doubt. There is something about you. Thought I was nothing without you. You made me beg and you made me crawl. You played me and you made me fall for you. It's sad but true. You're no good, still I'm loving you. But I made up my mind. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back, you'll see me no more. No, no. You better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do.
Słuchajcie, na wiosnę moje donice są już gotowe, posprzątane z pelargonii. Jeśli chodzi o pelargonię petunię, na nowo będę je wysiewać sobie w styczniu, dlatego że te kwiaty są zupełnie bezproblemowe, więc um, będę tak robić na nowy sezon. Natomiast jeśli chodzi o te donice, no to są tutaj powsadzane tulipany, e, same tulipany. No i myślę, że będzie to ładnie wyglądało. No i e, zamierzam właśnie poustawiać te donice tak kaskadowo, żeby tych kwiatów tutaj było bardzo dużo i to jest fajny pomysł. E, a tutaj słuchajcie, z tą rabatą zrobiłam tak, że mm, rozmnożyłam, słuchajcie, swoje trawy irlandzkie, które, które rosną mi na tamtej grządce. One bardzo ładnie się e, ukorzeniły i fajnie się rozrastają, wypuszczając takie e, małe mm, sadzoneczki. Więc te małe sadzonki, słuchajcie, poprzesadzałam sobie tutaj. I tak, tutaj z przodu mamy linię kocimiętek, e, tutaj z tyłu będzie linia właśnie tych e, zielonych traw irlandzkich. Mam nadzieję, że to przetrwa, Że one nie są jednoroczne, tylko wieloletnie i że to mi to, to się tutaj ładnie rozrośnie. Zobaczę, bo ja dopiero zaczynam z tymi trawami. A tutaj z tyłu, żeby dodać właśnie trochę koloru znowu fioletowego, no to właśnie posadziłam te fioletowe astry. Tutaj mam róże i one mi tutaj nie pasują, będę musiała je jeszcze przesadzić w tym sezonie. Wiem, że róże lubią przesadzenie właśnie na jesień, więc to jest idealny moment na to i je stąd wywalę. No i cóż, myślę, że tutaj jeszcze więcej dosadzę wieczorników damskich i po tamtej stronie, więc no powoli, tak myślę, że chyba powoli kończę na jesień. <laughs> Z cebulowymi chyba też. Ok, jeszcze jedna taka mała rzecz e, informacyjna odnośnie tych donic. Tak jak wspomniałam, tutaj są same tulipany. Ja zasypałam je ziemią uniwersalną. To jest taka ziemia uniwersalna do kwiatów i warzyw. Em, I właściwie w żaden sposób tych donic już nie będę zabezpieczać. One są pod zadaszeniem. Em, chcę też tutaj wspomnieć, że niektóre donice są drewniane i powiem Wam tak, że nie warto jest ich trzymać pod gołym niebem, gdzieś na deszczu, na śniegu, dlatego że one się wypaczą. E, one są bardzo słabo zmontowane, em, i zbite, więc te deski, one się wypaczają i te donice się zniekształcają i nie wygląda to fajnie, więc one koniecznie muszą być pod zadaszeniem, przynajmniej te drewniane. <laughs> Właśnie Adaś mi nie daje dzisiaj nagrywać. E, więc one są tutaj pod zadaszeniem, pod, e, tarasem. I być może te donice, które są z przodu, one pójdą jeszcze tutaj do tyłu, je przyciągnę, więc śnieg ich też nie dosięgnie. E, I to tyle. E, nie podlewam ich, one będą dopiero podlewane na wiosnę, e, jak już się zacznie robić tak ciepło. Myślę, że chyba w marcu zaczyna się takie delikatne podlewanie, e, albo będzie się wrzucało śnieg właśnie na te donice. Adasiu nie, bo jest za zimno, wiesz. <laughs> I tutaj już w domu Wam dokończę, bo już na zewnątrz, e, nie mogłam, bo Adaś chciał wyjść na dwór. I chciałam jeszcze powiedzieć, że nawet jeśli tych cebul, e, teraz nie posadzicie na jesień, to możecie też ewentualnie posadzić jeszcze w styczniu. Ja zrobiłam tak w zeszłym roku. Natomiast minus był taki, że ziemia była bardzo zmarznięta i ciężko mi się było wkopać. Z donicami oczywiście nie było żadnego problemu, żeby to obsadzić na, e, na, e, w styczniu. Natomiast, y, i tulipany mi, tak myślę, że mi wszystkie, wszystkie mi wyrosły, zdążyły jeszcze przymarznąć przez ten krótki czas, e, i mi ładnie wyrosły, więc, mm, Cały czas macie jeszcze okazję, żeby je posadzić. W zeszłym roku pamiętam, że na jesień kompletnie się nie przygotowałam, nic nie posadziłam, żadnych cebulowych. Jakoś tak przeoczyłam ten czas i posadziłam dopiero w styczniu im czosnki i tulipany mi wyrosły. Hiacynty jedynie nie dały rady i a szafirek wypuścił tylko liście i, i nie zakwitł, więc taka tutaj była różnica. A ja teraz, słuchajcie, jeszcze się pakuję, bo jutro wyjeżdżamy, więc y, chcę Wam pokazać moją kosmetyczkę, jak ją spakowałam, bo w sumie chyba nigdy Wam nie pokazywałam, jak, jak ją pakuję, w jaki sposób. A jeśli chodzi o y, samą kosmetyczkę, no to y, ona się w tej chwili produkuje, <laughs> jest na produkcji, y, więc tak, będzie na pewno, będzie na sto procent. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, już... Już wiem, że nie na jesień, tylko niestety na zimę i mam nadzieję, że na grudzień zdążymy. Nie daję gwarancji, nie mam tej pewności, nie daję stuprocentowej pewności, ale liczę na to, że może jeszcze przed świętami zdążymy. <laughs> W każdym razie, mm, tak, jeśli chodzi e, o poziom pierwszy, to tutaj mam pielęgnację. Tutaj jeszcze wejdą moje tabletki na włosy, ashwagandha i tam z All Nutrition, czy tam All Dane. I tak, tutaj mam mleczko do demakijażu z Resibo Born to be Mild i tutaj mam połowę, to jest w tym momencie leciutkie, więc to ze sobą zabieram. Mini tonik od Sephory z witaminą B trzy. Tutaj mam filtr do twarzy S P F pięćdziesiąt z Basic Lab, który bardzo lubię. Tutaj mam taki serum regenerujący do twarzy z ceramidami. Tutaj mam maseczkę na noc, żeby sobie nakładać od Lynia. Jeszcze jej nie testowałam, ale tak właśnie myślę, że może dzisiaj wieczorem sobie spróbuję nałożyć na twarz. Tutaj mam szampon do włosów, tutaj mam odżywkę do włosów z Bani Agafi. Ta jest chyba zielona, taka regenerująca i też jest bardzo fajna i się z nią polubiłam. Tutaj mam kwas hialuronowy do włosów. I tak, tutaj mam wcierkę, nie, to jest odżywka bez spłukiwania humektantowa od Anwen i tutaj jest wcierka rozgrzewająca od Anwen, chociaż nie wiem, czy nie zamienię sobie na kozieradkę. Drugi poziom wygląda tak, tutaj są pędzle, niestety nie zdążyłam ich umyć. Tusz do rzęs jeden, kredka na linię wodną taka beżowa, tutaj mam kredkę do brwi, konturówka, jeszcze jedna konturówka, pędzle do twarzy, do oczu. I tak, tutaj są dwa podkłady Zoeva w dwóch różnych odcieniach i jeszcze mam podkład z Charlotte. Nie jestem pewna, czego użyję, więc wzięłam i to, i to. Tutaj mam okulary. Jedne są przeciwsłoneczne, słuchajcie, a drugie są korekcyjne.
E, tutaj mam perfumy e, Yves Saint Laurent. Jeśli chodzi o paletę cieni, to mam tutaj Tune D Dur Takt dwa. Właśnie ta w brązach. Jeśli chodzi o puder, to bardzo polubiłam się z tym od Eveline Variete. On jest bardzo leciutki, ma lekko mm, różowy kolor, zaraz Wam pokażę, ale jest niezwykle przyjemny e, i daje bardzo delikatne wykończenie, nie jest takie super matowe, więc jak coś, to e, ten puder jest bardzo fajny. Dodatkowo mam tutaj taki puder rozjaśniający od Kobo, puder pod oczy z Ecocery jęczmienny. E, I tutaj w razie czego mam jeszcze mini paletkę od Charlotte. Korektory mam dwa z Too Faced oraz z Tarte. Tutaj co mamy? Tutaj mamy samoopalacz do twarzy Layu. Antyperspirant, tutaj jest pomadka, tutaj jest róż. Ostatnio używam różu na policzki, to jest Milani. Wypiekany odcień zero pięć, pomadka i gąbeczka do makijażu. I tutaj jeszcze mam, słuchajcie, grzebień do rozczesywania włosów. Sporo się tutaj mieści.
Yeah. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back, you'll see me.